Pocałunek Judasza, zdrada Piotra, żołnierze szydzący z Chrystusa, faryzeusze, Wysoka Rada, kapłani i uczeni w piśmie, których mniemania zasłoniły blask Mesjasza, Herod szukający rozrywki w znakach i czynach Jezusa, lud wołający ukrzyżuj go, bezradny Piłat. Nie przeoczmy jednak kobiet, które płaczą, widząc cierpienie Chrystusa. Piotra, na którego Pan wejrzał, a ten gorzko zapłakał. Czy nawet Łotra, który umiera razem na krzyżu z Jezusem i prosi go: Jezu, wspomnij o mnie. Jest to bardzo trudny fragment Ewangelii, ponieważ mówi o męce Zbawiciela, ale mówi również o nas, o ludziach. A co robi Bóg? Wywyższa ludzką naturę w osobie Syna. Daje się ukrzyżować i ofiaruje nam zbawienie.